Oto kilka ciekawostek i ciekawych faktów o robloxowym fenomenie Grow a Garden. Największe osiągnięcia i tworzenie. Gra została stworzona w marcu 2025 roku przez anonimowego 16-latka w zaledwie 3 dni. Od początku zdobyła ogromną popularność. W szczycie sobotniego wieczoru grało ponad 9 milionów graczy jednocześnie. W dniu premiery dużego Summer Update 21 czerwca 2025 roku na serwerach było ponad 21 milionów graczy w jednym momencie. To rekord w historii gier wideo. Mechanika i rozgrywka. Podstawowy gameplay polega na sadzeniu nasion, np. marchewki, truskawki, zbieraniu owoców, sprzedaży i dalszym rozwoju ogrodu. Rośliny rosną także, gdy się nie gra, dzięki czemu nie trzeba być cały czas online. Mutacje, np. mokre, szokujące, złote, tęczowe, drastycznie zwiększają wartość plonów, mogą mnożyć ich cenę nawet razy 50. Zaawansowane strategie. Ustawienie wszystkich typów zraszaczy Basic, Advanced, Godly, Master wokół wartościowych roślin, wyłączenie gry na kilka godzin i powrót do sterylnie zmodyfikowanych super zmutowanych owoców. Serwery prywatne i zaklinanie owoców. Aby chronić cenne plony przed kradzieżą, polecane jest granie na prywatnym serwerze lub użycie specjalnego narzędzia Favorite. Zwierzaki i jajka. W czerwcowej aktualizacji pojawiły się Rare Summer Egg. Z nich można zdobyć zwierzaki jak flamingi, tukany, orangutany, foki czy żółwie morskie, które dają efekty wspomagające rozgrywkę, na przykład szybszy wzrost, większe plony. Zwykłe jajka dają prostsze zwierzaki, ale te mogą również wydobywać nasiona i zwiększyć efektywność farmy. Społeczność i zyski. Wdrożono model monetyzacyjny. Gracze mogą kupować robuxy, które umożliwiają przyspieszenie wzrostu albo kradzież plonów. Obserwuj mnie, żebyś był na bieżąco z nowościami.